tvPodkarpacie.pl.
Podczas uroczystości Wszystkich Świętych na cmentarzu centralnym w Sanoku stanie skarbonka, z której zysk zostanie przeznaczony na renowację najcenniejszych i najstarszych nagrobków na miejskiej nekropolii. W tym roku pieniądze zbierane będą na prace konserwatorskie nagrobka Feliksa Gieli.
Feliks Giela po pierwsze dlatego, że jest to nagrobek wpisany do rejestru zabytków i to nam ułatwia rozpoczęcie takiego właśnie ratowania akurat tego nagrobka, ale przede wszystkim ze względu na to, że ma on dużą wartość historyczną, a wartość historyczna to między innymi ze względu na osobę, która spoczywa pod danym nagrobkiem.
A z pewnością Feliks Giela był osobą wybitną, która wpisała się wielkimi literami w historię Sanoka.
Niewątpliwie Feliks Giela był jednym z wybitniejszych sanoczan. Mimo że sanoczaninem z urodzenia nie był, jednak całe swoje życie poświęcił dla rozwoju naszego miasta. Był przede wszystkim samorządowcem i wieloletnim burmistrzem miasta. Oprócz tego, że prowadził tę działalność samorządową, był wielkim filantropem. Ze swoich prywatnych funduszy wspierał czy to Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, czy sanockich ubogich. Trzeba tutaj wspomnieć też o tym, że był właścicielem apteki, która mieściła się przy ulicy Kościuszki. Był założycielem czytelni mieszczańskiej, więc szereg funkcji spełniał i naprawdę był bardzo doceniany i w Sanoku, czego wyrazem było nadanie honorowego obywatelstwa miasta Sanoka w roku 1914.
I to wszystko sprawiło, że nagrobek Feliksa Gieli odzyska blask sprzed ponad pół wieku.
Mamy nadzieję, że to się uda, jeśli nie w tym roku, to w każdym razie jest to na pewno kolejny nagrobek decyzją zarządu przeznaczony do odnowienia.
tvPodkarpacie.pl.